A to niespodzianka. Siemanko w nowym roku. Słuchajcie, trochę wam opowiem yy, o czterosuwie. Potem pokażę przebieg i zobaczymy. Akumulator tam chyba trzy lata już go chochluje. W jakim on jest tam stanie. Czapa musi być. Dawno mnie nie było na kanale, bo ja na drugim działam kanale o roślinach. Tam większość z was to pewnie wie, o co chodzi. A, założyłem grupę. Yy, podlinkuję pod filmem. Grupa. No wiecie, tam możecie pytać, yy, zadawać pytania. Mam przecież już tego gruchota od dwa tysiące siódmego roku. Także trochę tam się z nami mogę podpowiedzieć, jak coś tam w filmach nie znajdziecie. Także dobra, słuchajcie, jak chodzi mi, jak zaczyna żreć olej. Dlaczego żre olej? Wiecie, jaka jest najbardziej prawdopodobna przyczyna wcinania oleju? Jak myślicie? Wiadomo, pierścienie, te cienkie dwa, co są na samym dole tłoka. Zawsze problem się zaczyna od tych pierścieni i jak one już po prostu zaczynają puszczać, patrzcie, nic nie widać prawie, no to wtedy zaczyna się wpierdzielanie oleju. Ja naj, najbardziej miałem yy, żarcie oleju, nie, inaczej wam powiem, już dolne, ja testowałem, ile się da jeździć, nie? To tak, żar olej, drugi pierścień już się zapiekł i tylko chodził na trzecim. Da się, jeździ, ale wtedy dymi, nie ma już po prostu siły. <laughs> Także wiecie, tak to wygląda. No i co tutaj dużo gadać, no to jest najczęstszą przyczyną. Ja wymieniałem często sam, sam tłok, sam tłok wymieniałem, cylinder potrafiłem mieć pięćdziesiątkę do trzech razy, czyli trzy razy tłok w cylindrze pięćdziesiątka. Tylko że te przebiegi potem już się na przykład pierwszy wytrzymał dwanaście tysięcy, drugi tłok już tak dziewięć tysięcy, a trzeci siedem, no bo cylinder też się, jakby nie patrzeć, kończy. Inna opcja jeszcze wpierdzielania oleju, no to yy, zimeringi puszczające na klawiaturze, czyli tam, gdzie chodzą zawory. No i co? I to byłoby na tyle na tę chwilę. Ja będę robił takie poradniki, tak postanowiłem. Jak będą jakieś pytania, to wtedy będę zbierał pytania i będę wam opowiadał, bo w skuterze tu nie ma co robić. On już ma tyle lat, a on jeszcze chodzi. Patrzcie na to. Nie wiem, czy będzie widać przebieg. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto. Wiecie co, zaświeciłem sobie w oczy i nie widzę, ale spojrzę poza kamerą. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry. Tak, taki jest przebieg. Teraz zobaczymy do akumulatora. Nie pamiętam, czy ja go mam trzy lata, czy dwa lata, ale jak znajdę, yy, to podlinkuję link. Podlinkuję link. To jest ten W M Motor, czy jak mu tam? Co, żem robił o nim film. No i co? tysiąc sto pięćdziesiąty dzień. Bateria cała, widzicie? tysiąc sto pięćdziesiąty dzień. O, prawie trzynaście woltów.
tysiąc sto pięćdziesiąt dni. A ja myślałem, że to będzie odpaleń. Czy się mylę? Jak się mylę, to mnie poprawcie. Hmm, czy odpali? On, wiecie co? Mrozi teraz. To nie wiem szczerze, czy odpali. Trzeba zobaczyć. Bo już kurde, z, z pięć dni nie był odpalany. Ale patrzcie. Wszystko jeszcze działa. Ten, ten obrotomierz, chociaż on się tam często przestawia. Raz gazu, ale nie, no to będzie chyba ciężki temat, wam powiem. Chyba nie odpali. Uuu. <laughs> Nie da rady. Nie ma takiej opcji. Zamarz i akumulator słabo coś ciągnie. O, i to jest ten często Bendix, który nie chce wskoczyć. No i co? I lipa. Stalewiak nie odpalił, ale zobaczymy jeszcze z kopki go dziada. Czy coś odpali. Bez gazu. Albo się ten, wiecie co, może urwać? Kopniak. Nie było wymieniane. <laughs> Kupę czasu. Zobaczymy. No tak to chodzi, jak jest codziennie, wiecie, jeżdżony był. A teraz ustawię sobie. To chodził. Kurde. Widzi ta ruina, prawie sto tysięcy. Chodzi. Najlepsze jest to, że wał siedzi trzeci ten motorku, jak się nie mylę, i mam czwarty w zapasie, który leży już kupę czasu. O, cylinder jest sześćdziesiąt dwa, już chyba trzeci rok. No, oczywiście koło się kręci. Urąbany. No, także taka sytuacja u Vapora. Ale wszystko ledwo się gasi, gaśnie, bo wiecie jak to jest, jak to jest w środku ten. Wszystko gęste. Dobra. Dobra. To był taki krótki filmik, chciałem pokazać wam, jak to jeszcze żyje. Plastiki to już jest tragedia. No ale jeszcze światła, wszystko działa. A teraz się bujam takim, o, golfiakiem, czwórakiem. Dobra, dziękuję bardzo. Jak będą pytania jakieś tam dotyczące silniku, czy tam wariatora i tak dalej, to będę kręcił kolejny film. Także zregenerujemy troszeczkę ten kanał. Trzymajta się i za niedługo sto tysięcy. <laughs> Na razie.